Dzień doberek, dzień doberek, witam się z wami w nowym vlogu. Woo! Dzień dobry, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wtorek, drugiego? Chyba 2 lipca, godzina 11:32, 29,5 stopni. Muszę zobaczyć, jak mój zegarek pokazuje. No tutaj trochę mniej, ale się jeszcze nie zaktualizował. W związku z tym, że ostatnio bardzo wiało i było bardzo nieprzyjemnie, to postanowiliśmy wykorzystać tę piękną pogodę i pojechać do Mikoszewa. W sumie bardziej Mikoszewo, tam wiecie, w stronę Krynicy Morskiej. Będziemy przepływać promem, takim wiecie, z samochodem razem, promem przez Wisłę. Chcemy, może nam się uda zobaczyć foki, bo właśnie w Mikoszewie jest taki półwysep, na którym wylegują się foczki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale pomyślałam, że mogę nagrać taki film wycieczkowy. Tutaj mamy tablicę Rezerwat Przyrody Mewia Łacha. Jak widzicie, można dużo spotkać ptaków przeróżnych i foczki. Tu jest przekop Wisły, tak, dobrze. Tutaj już jest ujście do morza, a my będziemy sobie szli tutaj tędy. Tu, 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 więc idziemy. Idziemy pospacerować. O, nawet są rejsy na foki, czyli tak wiecie, jak się nie chce chodzić, to można iść na rejs. Ale my się przejdziemy oczywiście, bo jest piękna pogoda. Zobaczcie w ogóle, jak fajnie. Och, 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 o. Tu jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda. To jest Wyspa Sobieszewska. Tutaj jest przeprawa promowa i tu się jedzie już w stronę Krynicy Morskiej, w stronę Stegna też i tutaj się dojedzie na sam koniec do Piasków przy granicy z Rosją, a my tutaj sobie idziemy tędy.
Rybitwa czubata. Pięknie. Idziemy sobie taką ścieżyną. Tutaj z tej strony jest Wisła. Póki co, wcześniej było takie, wiecie, mocne słońce. Teraz jest akurat trochę cienia, ale zobaczcie. Niebo jest przepiękne. Jestem trochę zdziwiona, bo mało słychać ptaków. Słychać, wiecie, jest dużo budek porobionych. Słychać gdzieniegdzie jakieś ptaszki, ale tak nie za wiele. Nie fajnie. <laughs> Ale idzie się dobrze, więc podążamy sobie na tą naszą mewią łachę, ale chciałabym zobaczyć foczki. Nie wiadomo, czy będą, ale zobaczymy. <laughs> Tragarz. <laughs> Właśnie płynie motorówka po Wiśle. Teraz nie zobaczymy tutaj, bo są rejsy. A to już chyba wam mówiłam, że są rejsy na foki. No ale wiecie co to trzeba, jak wycieczka, to trzeba mieć przyjemność pochodzić trochę. Oczywiście zamiast sandału założyłam klapki. Ja mogę wam pokazać moją stopę i moje klapki. <laughs> Ale to nic, przecież się umyjemy. Bez przesady, ja nie jestem taka wrażliwa. Dużo jest jakichś muszek i takich, wiecie, latających dziwnych stworków. O, tu jest ta budka. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Dużo jest tych budek właśnie dla ptaszków. Nawet są oznaczone. Mówiłam wam przed chwilą, że nie śpiewają, ale jednak gdzieś tam co jakiś czas słychać. O, pięknie dzisiaj jest. Doszliśmy do takiego znaku. Tam coś mamy. Ale muszę wam powiedzieć, że piasek tak parzy w stopy, że to jest szok. <laughs> Mogliśmy adidasy założyć. Myślę, że to już gdzieś tutaj niedaleko, ale nie jestem pewna. O, tutaj jest Wisełka.
Doszliśmy do takiego miejsca. Trochę są fale, bo przed chwilą tu płynęła motorówka. O, zobaczcie, małe bambinko. Tam już jest ujście do morza, więc jeszcze przed nami kawałek drogi. Mamy odpoczynek. Mój małżonek właśnie tutaj się próbuje dronem ponagrywać, może tam się uda te foczki nagrać ładne, ale zobaczymy, bo wiecie, tutaj jest taki obszar, gdzie, wiecie, ja nie rozmawiam na takie tematy, ale raz w czas można mówić. Właśnie, nie wiem, czy w ogóle można mówić, że kilka dronów właśnie stąd wpadło do wody, bo Rosja coś tam, wiecie, coś, jakieś zagłuszarki czy coś tam, wiecie, ja się nie znam, nie? Dla mnie to tak, wiecie, wiadomości, takie rzeczy, to mało co oglądam, jakby w innej rzeczywistości <laughs> żyję. Słuchajcie, tak, naprawdę. Tyle, ile trzeba, to się interesuje, chociaż po wyborach zaprzestałam się interesować. Jakby mam teraz bunt <laughs> na politykę i na inne takie rzeczy. I jest mi z tym bardzo dobrze. Ale nie o tym, nie o tym. Trochę się spaliłam, mimo że mam krem z filtrem, ale jak to ja, zawsze pod ręką kosmetyczka podróżna. <laughs> Momencik. Kosmetyczka podróżna, w której mam tonik. Wzięłam ten tonik odświeżający z Ziai, zaraz sobie nim popryskam. Zareaplikuję sobie filtr. Tutaj mam taki mały, zawsze noszę go przy sobie, dezodorant z Your Kaya. Dezodorant pod pachy i biust o zapachu lawendy. Wiecie, to nie jest antyperspirant, taki, który chroni przed potem, tylko wiecie, tak, żeby na przykład się odświeżyć czy coś, to ja zawsze taki mam właśnie w torebce. Balsamik do ust, który tam był w jakimś pudełku. No i chusteczki takie o antybakteryjne, żeby się przetrzeć. Coś tam jeszcze. Drobnostki. Zawsze najmocniejsza ochrona. No, także zaraz się tutaj popsikam. Bo już ogólnie, wiecie, ciepło jest. No słońce wiadomo, mimo że się idzie częściowo przez las, no to wiecie jak to jest. To i tak słońce przebija. Ojej, ale przyjemnie. Jestem trochę w cieniu. Widzicie za mną tak o.
A tak się zastanawiam nad tym rejsem na foki tak zwane, ale trochę jestem daleko od tego, po co te zwierzęta tam, wiecie. Ja wiem, że one są przyzwyczajone do tego, ale po co je straszyć? A tu non stop. Teraz na przykład płynie motorówka, więc może mi być słabiej słychać. No, więc to wam mogę polecić nawet właśnie tak, wiecie, na lato, jak sobie, nie wiem, nawet na działce siedzicie, czy na balkonie, na tarasie, jak się chcecie opalić, czy nawet jak idziecie gdzieś na spacer, to naprawdę wam to polecam, bo to naprawdę bardzo fajnie ochładza skórę i dodatkowo też tak nawilża. Naprawdę super to jest. No, także chwilowy przystanek. Coś mnie tu cały czas kuje, ale troszkę się popryskałam. O, nawet tu coś mam, coś łazi po mnie. Trochę się popryskałam tym szprejem, więc jest ok. Dobra. To jest jeszcze nie koniec vloga, mam nadzieję. Jeszcze pewnie coś porobimy. Zresztą tutaj szliśmy 2,5 chyba kilometra. Jeszcze z powrotem musimy tyle wrócić, ale to dobrze. To dobrze. Nie wiem nawet, którą mamy godzinę, zaraz zobaczę. 13:38. O, dobra. Odzywam się później.
Teraz wracamy samym tutaj nadbrzeżem Wisły. Zobaczcie, jakie drzewo suche. I jest o wiele wygodniej, mimo że są nierówne kamienie, ale jest o wiele wygodniej. Nie parzy piasek tak w stopy. Wieża obserwacyjna. Uwaga, idziemy. Uuu, strasznie tu gryzą różne. Czekajcie, bo ja mam lęk wysokości. Wejść wejdę, ale czy zejdę? Uuu, uuu, uuu. A tam są pewnie na te ptaszki wszystkie. Czekajcie, wejdę i bo się zabiję. A? Łabądki? Tak. No, ładnie tutaj. Słuchajcie, nie jestem pewna, ale to jest chyba barszcz Sosnowskiego. Albo syberyjski. No jeden, wiecie. To jest jedno i to samo. Ma takie te nóżki fioletowe. Nie dotykać, broń Boże, nie zrywać ani nic. Ale widzicie, w każdym miejscu, nawet tutaj nad Wisłą. Także z dala nawet chyba opary są groźne, więc ja stąd uciekam. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to jest właśnie barszcz Sosnowskiego. Doszliśmy do samochodu, właśnie pewnie słychać w tle, jak tam się ochładza, a my sobie usiedliśmy na ławeczce, popijamy wodę i wyciągnęliśmy truskaweczki i zobaczcie, jakie piękne czereśnie, więc sobie teraz trochę pojemy i pewnie będziemy jechać na prom, tam w stronę Krynicy Morskiej. Zobaczymy jeszcze. Pewnie coś gdzieś zjeść, ale teraz mamy tutaj przerwę na owocki. Teraz będziemy chodzić, wjeżdżać na prom. No to jest, widzicie, rowerowy, pieszy. Będziemy wjeżdżać, słuchajcie, i przepływać przez Wisłę na drugą stronę.
Czyli w stronę Krynicy Morskiej. Zobaczcie, jakie kaczuszki maluszki. A zobaczcie tu. Tu są już kaczuszki większuszki. Ojejku, ale ile ich tutaj jest? A tam takie maleństwa. Ojejku, to jest tutaj przy promie. Ale no zobaczcie, co za słodziaczki. Kaczuszki. O! Ale tamte są takie mini, mini, tyci, tyci bąbelki. Ojejciu. Jesteśmy chyba w Jantarze. Jedziemy za turboślimakiem, zobaczcie. Jedziemy sobie gdzieś na jakąś rybkę albo na coś innego, zobaczymy. Ale droga jest taka w miarę spokojna. Słuchajcie, tutaj jest kolejka wąskotorowa. Teraz to jest atrakcja i ona sobie jedzie przez całą Mierzeję Wiślaną, a kiedyś prowadziła do Sztutowa, do obozu koncentracyjnego. Więc taka ciekawostka. Taką kolejką się jechało do obozu. A teraz po prostu jest tutaj taka atrakcja, że można przez właśnie całą Mierzeję przejechać taką malutką kolejką. Nie wiem, czy się uda nam nagrać, czy będzie, ale tak wam tylko mówię. Słuchajcie, jesteśmy w Stegnie. Przyjechaliśmy coś zjeść. Pokażę wam, jak wygląda morze. Plaża.
Same parawany. Niesamowite. Tutaj mamy bulwar radiowej jedynki. Ale my idziemy dalej, tylko po prostu chciałam wam pokazać ten widok. Niesamowity. Ale nawet ludzie się kąpią, chociaż jest 17 stopni ponoć. Woda ma 17 stopni. Dobra, idziemy się przejść bulwarkiem. Zatrzymaliśmy się na jedzonko, ale nie wzięliśmy rybki, tylko zobaczcie, <laughs> zobaczcie jakiego wielkiego schabowego, nawet tutaj arbuza kawałek z ziemniaczkami i z suróweczką. Do tego małżonek wziął piwko, a ja mam kolę. Mistrzowie, smacznego!
Smacznego!
<laughs> Zobaczcie, co znaleźliśmy. Tutaj zaraz przy morzu już wracamy, już po jedzeniu. To teraz jest chyba modne. I zabierz w drogę. Zobaczcie, jaki piękny w ogóle, jak ładnie namalowany. Zabieram w drogę, zrobiłam zdjęcie. I gdzie to mam wstawić? Gdzieś mam wstawić, więc spróbuję to zrobić. Super. Powoli kierujemy się już do domu, ale zajechaliśmy jeszcze też dalej, jesteśmy w Stegnie. Trochę pod słońce, ale chciałam wam wieżę pokazać. Jesteśmy w Stegnie pod kościołem. Mam nadzieję, że można będzie wejść, w którym jest największy obraz na płótnie z 1688. Największy na suficie, największy obraz na płótnie w Polsce i w Europie. Więc wchodzimy do środeczka. Zobaczcie jeszcze te stare wszystkie belki. Dobra, idziemy do środka. Tutaj mamy organy. Jest trochę ludzi. Nie chcę za bardzo mówić. A tutaj mamy ten obraz na płótnie. Słuchajcie, zobaczcie. To jest płótno przyczepione gwoździami. Coś pięknego. Niesamowite.
Jesteśmy już przy promie, ale prom jest po drugiej stronie. Będziemy czekać. Zjemy jeszcze gofry. No i a propos tego, co Wam mówiłam o torach, tutaj mamy taki pomnik. Już słoneczko jest niżej. Zresztą godzinę. Zaraz zobaczę, którą mamy godzinę. 17:53. Już ładnie się woda odbija. Znaczy słoneczko w wodzie się ładnie odbija. Mamy gofry z wiśniami. Nie, że dwa dla mnie, drugi dla mego małżonka. Będziemy zajadać i przeprawiać się przez Wisłę. <laughs> Ale najpierw oczywiście standardowo, będąc nad morzem, trzeba zjeść gofry. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Króliczek. Co on tam? Chcieliśmy mu dać kawałek gofra, ale trawy. Ale nie boi się. Zobaczcie, tu jest stolik. <gasps> Ja. O, ale fajny. Nie wiem, czy komuś uciekł, czy co?
Nie wiem.
Hej, króliczku, jesteś taki ładniutki. <laughs> Słodziak. Jest godzina przed siódmą, przed 19, ale dalej jest 29 stopni, słuchajcie. My już wracamy. No tak byliśmy z 7 godzin mniej więcej, ale było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał, trochę taki inny niż zawsze te domowe nasze vlogi. Dajcie znać, czy chcecie więcej w ogóle takich vlogów, jak gdzieś tam myśmy jechali, czy jakąś wycieczkę sobie taką robili jednodniową, czy tam coś, to dajcie znać. Ja się już dzisiaj z Wami pożegnam. Jeżeli macie ochotę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym fascynującym wideo. Pa, pa!